Braddon i okolice znane są ze swojej sztuki ulicznej, z graffiti oraz z różnych rzeźb. Tutaj na przykład jest wielka rzeźba Dzierż w obronę. Ptaki te mają bardzo złą sławę, ponieważ są agresywne i w sezonie lęgowym, który trwa od sierpnia do października, e, atakują ludzi. Szczególnie upodobały sobie rowerzystów, którzy bardzo często przyczepiają sobie spinki do kabli, do kasków, żeby się przed nimi chronić. E, ludzie <laughs> uciekają przed nimi na ulicach. Ja całe szczęście jeszcze nie zostałam zaatakowana, ale im dłużej mieszka się w Australii, tym szanse są większe. Ogólnie Canberra jest bardzo czystym miastem, nie ma tutaj zbyt wielu graffiti, ponieważ zarząd miasta postanowił przeznaczyć kilka takich alejek, żeby można na nich było legalnie malować. Tutaj na przykład jesteśmy na Superhero Lane, która jest znana właśnie ze swoich murali z superbohaterami. I tutaj mamy na przykład mural upamiętniający Jackiego Chana, bo o czym niewiele osób wie, Jackie Chan również jest związany z Canberrą i gdyby nie Canberra, Jackie Chan nie byłby Jackiem Chanem. Jego rodzice pracowali tutaj w ambasadzie amerykańskiej, a Jackie uczęszczał na zajęcia angielskiego dla dorosłych w Dickson College, a po szkole pracował na budowie. Co musicie wiedzieć, najpopularniejszym imieniem wśród australijskich budowlańców jest właśnie Jack i chłopak, który przyuczał go do zawodu, nazwał go Małym Jackiem, ale że Australijczycy uwielbiają wszystko skracać, Mały Jack szybko ewoluował do Jackiego i tak zostało. Jackie po prostu przyjął to jako swój sceniczny pseudonim i taki, w taki oto sposób powstał Jackie Chan.